Porozmawiamy o tym, jak wybrać kobietę na tego typu przygodę. No, oczywiście powinienem się tutaj silić na jakąś mega przemowę, ale znam trochę życie i wiem, że każdy <laughs> orze jak może i wiem, że każdy i tak znajdzie, będzie szukał w kobietach podobnych do siebie. No to w tych kobietach podobnych do siebie, do swojego poziomu energii, samooceny, no to trzeba znaleźć takie, które szukają takiej przygody. Lub takie, które jeszcze nie wiedzą, że jej chcą, bo nie trafiły na odpowiedniego mężczyznę tego typu zabaw, którym niewątpliwie ty się staniesz, jeżeli zastosujesz się do wskazówek z tego mini kursu. Należy powiedzieć, żebyś unikał kobiet pijanych i pod wpływem narkotyków, ale sam święty nie byłem i wiesz, wszystko... Nie będę pchał cię w odmęty grzechu, że tak powiem, i uważam, że po prostu, wiesz, no mogą się wydać łatwym celem, ale tutaj no to już jest uwodzenie mrocznego poziomu i ja tutaj nie będę ci tutaj nakładał takich rzeczy, broń Boże, żeby, wiesz, tam nie żeby tam było, nie wiem, ja ci nie sugeruję, ani nie popieram wykorzystywania może lekkości osądu takich pań w kwestii doboru partnera seksualnego. Więc tak. No, kobiety, alkohol, narkotyki, wszystko razem i seks, to jest bardzo niebezpieczne kombo. No po prostu, no, jak koks, dziwki i lasery. No po prostu te lasery to strasznie niebezpieczna technologia. No nowość, no to ile kilkadziesiąt lat dopiero ma. Pozostałe, no to już wiadomo. Nie no, żartuję. Nie bierzcie narkotyków i nie uprawiajcie seksu biorąc narkotyki, bo to jest niebezpieczne. O, tak trzymać, no. Dokładnie. Jeżeli chcesz sprawdzić, czy kobieta jest dobrym materiałem na jednonocną przygodę, to po prostu skup się na trzech rzeczach. Na tym pierwsza, jakie ona ma zdanie o sobie, o swoim wyglądzie, jak się porusza, jak się zachowuje, czy się uśmiecha, czy porusza się seksownie, tak? Czy porusza się podniecająco. Polecam unikać patologicznie niskiej samooceny i takiego dziwnego napięcia. Aczkolwiek nie oszukujmy się. Kobiety szalone są zajebiste w łóżku. Są, ja wiem, są wyjątki od reguły, ja wiem, ale generalnie jak coś tam jest nie do końca po kolei w głowie, tak zdrowo z emocjami, to przeważnie w łóżku to są po prostu takie dziewczyny, że Jezu, one ci po prostu normalnie, one ci po prostu razem podczas robienia loda masz wrażenie, że laska chce ci wyciągnąć ustami przez penisa twój kręgosłup. I to jest mniej więcej to podobne to typu odczucie, ale od tego ode mnie nie słyszałaś, ja tam nie wiem, ja tam się nie znam, to cały podryw nie działa, to jest jedna wielka ściema i ja w ogóle nie wiem, o czym mówię. No.
Więc tutaj już decyzja należy do ciebie. Druga rzecz to to, jak ona reaguje, jak rozmawia na tematy związane z seksem, jaki jest jej stosunek do mężczyzn. Czy dla niej każdy facet to świnia, czy zależy ci tylko na jednym. No to tutaj już będzie o tym, jak sobie z tym radzić więcej w temacie dotyczącym niereaktywności. Trzecia rzecz. Jak reaguje na twój dotyk. Czy go odrzuca, czy go odwzajemnia. Bo widzisz, to może decydować troszkę o tym, jak będzie reagować na dotyk twojego penisa. W te miejsca, w których zależy ci na tym, żeby ten dotyk nastąpił. Widzisz, moim celem nie jest to, abyś zastępował ręką kobietę, po prostu nie trzeba od razu brać ślubu, aby seks był fajny. Jeżeli kobieta reaguje bardzo źle, negatywnie, agresywnie, to oczywiście to zależy, wszystko to jest zależy. To ci daję tylko takie ogólne teraz wskazówki, no bo tu więcej można na przykład znaleźć w Sex Non Stop 3 czy Sex Non Stop 2. Pamiętaj, że to masz 50% rabatu na szkolenia, jeżeli masz ten kurs. Możesz po prostu wejść na stronę, tam w menu na uwodzenie24.pl jest tam Sex Non Stop 3 i Sex Non Stop 2. Sobie przejrzyj, zobacz, też na inne szkolenia, które Cię zainteresują. A jeżeli to jest kobieta, która po prostu stwierdza, że nie i chuj, że nic z tego nie będzie, to pytanie, czy chcesz bić głową w mur. Pytanie, czy naprawdę zależy Ci na tej kobiecie. Jeżeli naprawdę to jest ta jedyna i wyjątkowa, to przypuszczam, że jakoś przeczekasz te kilka randek i będziesz chciał rzeczywiście ją bliżej poznać i rzeczywiście, to okej, nie ma problemu, tak? Chcesz tą konkretną dziewczynę, bo nie mówimy tutaj o wykorzystywaniu kogokolwiek, bo ja nie jestem fanem bzykania i zostawiania na jedną noc, no bo jak jest fajnie, fajna relacja, fajny klimat, no to dlaczego to psuć, tak? No. Widzisz, po prostu wtedy, no, jak nie ma sensu rzeźbić w gównie, no jak głową muru nie przybijesz, to zostaw ją i przejdź do następnej, bo cała sztuka nie polega na tym, aby wyciągnąć taką, która nie chce, tylko znaleźć taką, która będzie chciała. No bo wiesz, jak kobieta nie jest tą zainteresowana, to się nazywa gwałt. Nie da się poderwać niezainteresowanej tobą kobiety. Uwodzenie, ten cały proces, to jest przesuwanie się po osi od braku zainteresowania lub małego zainteresowania do maksymalnego zainteresowania. Ale nigdy ten wskaźnik nie dotyka zera, tak? Czyli braku zainteresowania. Rozumiesz, po prostu przesuwasz, robiąc rzeczy, będąc już to kim jesteś, powoduje, że przesuwasz to, jaką energię emanujesz, to jaką energię czuje od ciebie kobieta, bo to głównie o to chodzi, a nie tylko wygląd. Bo możesz być przystojnym gościem, a być bardzo creepy, możesz być świetnie ubranym, być bardzo takim obleśnym, mieć bardzo negatywną energię i kobiety będą od ciebie uciekać.
Więc to nie jest tak, ty się tylko ładnie ubierz i to wystarczy. To tak nie działa. I jeszcze jedna rzecz. Uwodzenie to jest taka rzeka. A kobieta to jest taka ziemia. I do niej płynie ten przekaz, tak? W zależności jak on płynie, to ta ziemia będzie albo dobrze nawodniona, albo wyschnie, albo tam będzie powódź i wszystko zgnije. A ty stawiasz tam tamy. A tamy to są twoje ograniczenia, tamy to są twoje wybory, tamy to są twoje standardy. I w zależności od tego, czy jest dużo tam, no to wtedy wiadomo, że nie przejdzie woda do ziemi i ziemia wyschnie. Jeżeli regulujesz te tamy, no to też jest różnie, tak? Chodzi o to, żeby po prostu ty swoim zachowaniem, swoim postępowaniem, swoim stylem bycia, swoim myśleniem ustawiasz te tamy na drodze przesyłu energii seksualnej między tobą a kobietą, czy też energii relacji. Ważne jest, abyś pozbył się kategoryzowania kobiet w twojej głowie. Ta jest na przygodę, a ta nie jest. Ponieważ jeżeli będziesz tak myślał, no to będziesz dostosowywał swoje działania do takiej, a nie innej reakcji. Jeżeli do niej podszedłeś i sprawdziłeś, i zrobiłeś wszystko w swojej mocy, co w twojej mocy, to wtedy możesz coś powiedzieć. Bo na pierwszy rzut oka ocena wydaje się oczywista. Wiesz, czasami wydaje się to, że te najbardziej seksualnie ubrane kobiety będą najprostszym tematem. Ja akurat jestem fanem kobiet, które z zewnątrz wyglądają całkowicie normalnie, niepozornie, bo te w łóżku okazują się prawdziwymi demonami, okazują się prawdziwymi kobietami, które naprawdę, no, jest ogień. Po prostu jest ogień i naprawdę, no, robią cuda, mają ambicje, kondycje i nie mają hamulców. Tak. Ale jak sprawdzisz samoocenę, jej stosunek do seksu i dotyk, to już mniej więcej będziesz w stanie coś powiedzieć. Co do dotyku. Wszystko, co jest potrzebne w kwestii dotyku, zawarłem w moim szkoleniu Uwodzenie Dotykiem. Też znajdziesz je na mojej stronie uwodzenie24.pl w menu. Tam jest bardzo fajna, przyjemna prezentacja z hostessą, która na pewno Ci dużo da. Jeżeli masz już to szkolenie, to wróć do niego, to Ci na pewno pomoże więcej zrozumieć. Jak nie masz tego szkolenia, to daję Ci znowu 50% zniżki na to szkolenie. Napisz do mnie na stronie uwodzenie24.pl, na dział kontakt i napisz po prostu, że już masz ten kurs i tam było o zniżce i tak dalej. No bo ten materiał, który Ci przekazuję tutaj, tak samo na uwodzenie dotykiem, został już przetestowany przez tysiące osób, z tego co mi wiadomo. Na pewno Testowały go osoby w Europie, Stanach, Afryce, Azji. Pomógł im on bez względu na stopień zaawansowania, czy byli to początkujący, czy były to osoby naprawdę zaawansowane, czy byli to faceci, którzy byli po rozwodach. Naprawdę nie jedną żonę pomógł poznać ten materiał wbrew pozorom, no bo jakby nie było, to może się tak głośno o tym nie mówi, no ale silne pożądanie seksualne i umiejętność wytwarzania takiego silnego pożądania seksualnego, a tak naprawdę nie tyle co wytwarzania, co nie przeszkadzanie temu, co już jest między kobietą a mężczyzną, no często jest dla kobiety, nawet jeżeli chce ona trwałego związku. Bo jak kobieta zaczyna kupczenie dupą, w zasadzie ja nie wiem, kim jesteś, nie wiem, co czuję, jak przypiszesz mi mieszkanie, to może coś poczuję, no to już wiemy, że tutaj no trzeba trochę dać sobie troszkę spokoju i przystopować, ewentualnie zrewidować swoje podejście do życia.